W browarze Olbracht z kranów płynie sama dobroć. Mamy tutaj cztery typy piwa o różnych walorach smakowych. Dla zadowolenia, satysfakcji i przyjemności wszystkich koneserów piwa. Krótka linia, ale do rzeczy. Lager Olbracht Pils. Dla zwolenników piwa podwójnego chmielenia. Z intensywnym aromatem i goryczką szyszek chmielowych. Delikatny, ale zauważalny posmak i bukiet zapachowy świeżych owoców. 5,2% alkoholu. Pszeniczne, śmietanka toruńska, orzeźwiające z posmakiem cytrusowym i z wyczuwalnym zapachem bananów. 5% alkoholu. Śmietanka toruńska zdobyła pierwsze miejsce w kategorii Pszeniczna Bomba na festiwalu Birofilia w Żywcu. Ciemne korzenne. Piernik toruński. Ciemne piwo warzone na bazie prażonych słodów jęczmiennych w oparciu na tradycyjnej starej recepturze toruńskiej. Z bukietem przypraw korzennych, lekko słodkie, ale bez przesady, bo przecież to ma być piwo, a nie ciastko. Podwójnie chmielone, z wyczuwalną, ale nieprzesadną obecnością szlachetnych szyszek chmielu. 5,6% alkoholu. Marcowe, bursztyn toruński, warzony na bazie zbalansowanej selekcji słodów jęczmiennych i pszenicznych. O ciemnej, klarownej barwie bursztynu uzyskanej przez prażenie słodu. Delikatnie słodkie, podwójnie chmielone z nutą karmelu. Mocne i pełne w dotyku, bez przesadnej obecności alkoholu, którego zawartość jest 6%. Wszystkie nasze piwa są warzone na bazie najszlachetniejszych składników słodu, chmielu i drożdży, dostarczanych przez mistrzów tej branży w Europie. Nie są one filtrowane i pasteryzowane, więc można śmiało powiedzieć, że prawdziwe browarnictwo wróciło do Torunia.